Siemanko, siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Creative. No niestety znowu wypierdzieliło nagranie, po raz drugi z rzędu.
No to usuń rzeczy, które masz w galerii.
Nie, nie, może przez neta. A dobra, właśnie zrobiliśmy taką fajną atrakcję. Zrobiliśmy nowy park rozrywki w Ruszowicach.
Jedziemy! Ło.
A gdzie, czym jedziesz? Amethyst Coaster?
No.
Teraz popatrzę sobie na twoje Amethyst Coaster, jak tam sobie jedziesz.
Jest małe, ale szybkie. Patrz.
Małe, ale szybkie. O! Już widać, już widać.
Lecimy.
Że to Amethyst Coaster ma być akurat w środku właśnie, ma być tutaj całym tym. Będzie cały widok na to. A będziesz musiał wpisać jeszcze.
No.
Amethyst Coaster.
Jest. Amethyst Coaster. To ty ma... Patrz. Przetestuj sobie. Przetestuj sobie. Dam ci...
A widać trochę, ale ciekawe, czy od czego od czego to jest wyższe w ogóle.
Kurde. Pa. Masz. Od niczego prawie.
To jest od tego wyższe. Uwaga i... Jeden blok i byłoby wyższe od ten.
Ty, bo to nie ma być duże, to po prostu ma działać. Mi zależało, żeby im się podobało, nie, żeby po prostu było ogromne.
No, a to Lianda oczywiście wyższe. O, nawet od świnki Halinki to jest w ogóle wyższe.
Dobrze, testujesz to? Będziesz miał nawet specjalnie wagonik.
Sprawdzę. A w ogóle nawet tam, nawet to, w ogóle wiesz, że to jest nawet wyższe od Feniksa?
A to testujesz to w końcu, czy nie?
Stóję. Z tej strony to się idzie.
No.
Górę! Skok. A ty tam przetestuj moją w ogóle.
Okej. A my na tej World jest już skończone. Jedziemy! Wow!
Leci!
Ziu, ziu, ziu.
Leci! Leci! To jest straszna spirala to jest, nie?
Nie wiem, laga. Bardziej myślę, że to jest po prostu zakrętach. To jest po prostu dużo zakrętów, a nie od razu, że spirala.
Jako...
Dobra, co mam teraz budować?
Goodland. Co teraz? Może drogę do zoo.
Ale pewnie może znowu się zepsują.
Nie, no to może pomóż mi robić ten nowy park rozrywki.
No to wolę coś innego robić.
Dajasland. Czemu?
O, tu, ej, tu jest niedokończona droga do czegoś.
Właśnie to jest do zoo. Właśnie droga.
A, no to zacznę ją robić. Zacznę ją robić. No co się stało z modami, są jakieś zepsute.
Nie wiem.
Robię tą drogę do zoo. Ja nie wiem, kiedy mam przestać ją robić, ale...
W ogóle są error bloki. Właśnie tutaj są nawet.
No. Są niewidzialne, jak się zniszczy, to ten. No to zerrorowałem.
Czekaj, więc tak. Czekaj, właśnie przetestuję sobie na bloku kapibara. Który i tak jest zepsuty. Ej, mnie na te bloki nie działają. A ty jaki blok w ogóle brałeś, że ci działał?
Byle jak, ja poza tym to chyba mnie wywali za chwilę.
Czemu?
Patrz. Widzisz tego bloka? Mogę przy niego przejść. Nie wiem, co stało.
Ej.
Nie wiem, co się stało. Mały zakręt.
A co jest dla ciebie lepsze? Te moje sterowanie czy shadery?
Co?
Co jest lepsze? Te moje sterowanie czy shadery?
Shader. Ja nie lubię tak grać.
No ja lubię jakoś tak grać. No w sumie każdy ma swój wybór.
Może przyzwyczaiłeś się, a mi się nie chce przytrzymywać. Kolejny mały zakręt. No i tam już będzie. I tu gdzieś kończy droga, to jest właśnie zoo.
Ej, ty no właśnie, przecież mam tą mapę. Zapomniałem o niej. Mapa. A, jest mapa.
Czekaj, sprawdzę już.
Dobra, jest skończone.
Teraz przy wejściu
Teraz za chwilę oficjalnie będzie skończone to.
mapa parku.
Nie, ogólnie cały park. I patrz.
I jest.
Można zrobić tak właśnie mapę całego świata. Robiąc właśnie o tak.
No.
Ej, możemy zrobić tereny tego miasta. Całego.
Tereny tego miasta.
No.
A ten park rozrywki dosłownie graniczy już z Ruszowicami.
Granicze, ale nie jest to.
Nie jest tak dosłownie przy Ruszowicach, ale...
Tu. Dobra.
Ale będę musiał dać właśnie tabliczkę, że ten... Ja się zajmę tym.
Tak, mapę. Ja powoli robię mapę całego naszego świata. Mapa.
A gdzie będziesz robić to właśnie mapę świata?
No nie wiem. No to muszę wybrać. To wybrać. Na dół.
Gdzie to masz tą mapę?
Co jest?
Gdzie masz tą mapę świata?
Ja ją właśnie zaraz robię. A to się zepsute, się nie chce robić. Patrz, ja robię sobie tu, a tej drogi mi nie zalicza. Bum. I mi zrobiło parku.
W ogóle ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Serio.
O, jestem. Jesteś.
Zrobił mi dwie mapy tego samego.
Ale wiesz dlaczego? Że po prostu musisz przyjść do granicy właśnie, która jest właśnie przy tym krańcu i później po prostu zrobić kolejną mapę. Że musisz być właśnie na kółku, no i po prostu jak będziesz na tym kółku, to po prostu robisz kolejną mapę. Więc...
Tu. Tu. Bum.
Nie. Nie zadziałało. A jak zrobię tu, to teraz jakoś tu mi zrobiło mapę.
Nie wiem, jak jest.
Dlaczego jest oszukane? Jak zrobię tu, to mi zrobi mapę parku rozrywki. Albo po prostu zrobię to samo, co tutaj. Nie zrobię tej mapy świata, nie masz. Poczekaj.
Polepszyłem ci trochę atrakcję Amethyst Coaster.
A nie, to...
Ja ci trochę ją polepszyłem, ale tak trochę.
Jak?
Że trochę jest wyższa.
Ale nie musiałeś tego robić. Nie musiałeś tego robić.
Nas jest już lepsza od Light Extra Legend. Jak to ostatecznie wygląda cały ten... Jak wygląda cały ten... Jak wygląda to w porównaniu do Superiona? Więc widzę, że w porównaniu do Superiona to jest bardzo, ale to bardzo tyci tyci. Ale jak zobaczymy sobie na Superiona, wejdziemy sobie na sam czubek,
Ja w bazie wojsk ja zrobię gdzieś.
to tutaj praktycznie...
I ja w hotelu zrobię mapę świata. Znaczy tego miasta.
Okej. Chwilę wyjdę. Chcę zobaczyć.
Ty patrz, jak to na razie wygląda.
No ciekawe.
To będzie w hotelu. Też tę mapę pousuwam. Lampy sobie zostawię. A jak się nazywa ten blok, ten tu?
Pulpit.
Dobra.
Nie mam pomysłu na nazwę. A.
Ja to tak zrobię po prostu.
Następna atrakcja to będzie Crow.
I zrobię wejście.
Nie pytaj się czemu.
Tu. To jest na razie mapa naszego świata.
A w ogóle w porównaniu do Spiltroll City to... Jakiego Spiltroll City? To już nie jest Spiltroll City, to już jest... Kurde, jak ja to nazwałem?
Za chwilę ci powiem. Nightland.
Mightland. W porównaniu do Mightlanda to będzie bardzo małe. A właśnie, zmieniliśmy nazwę właśnie z Spiltroll City na Mightland.
A to nazwałeś Barlasland. Ale chodź zobacz tą mapę w hotelu. Ona pewnie będzie jeszcze zmieniana. Ale chodźmy zobaczyć.
Jakby ja tu odkryjemy większą część świata właśnie.
No to jest na razie tylko mapa głodowa. Ale zobacz, jaka jest duża. Już zajęła 3 mapy aż. Aż 3 mapy zajęła.
Aga, widzę. No duża mapa to jest w ogóle.
Jesteśmy teraz w hotelu. Tu jest miejsce, gdzie jest ta mapa. No, gdzie w sumie jesteśmy. Ale to się cokolwiek dało? Chyba nic nie dało.
A za niedługo jak będzie, za niedługo w ogóle widzę, że będzie tutaj kolejna mapa. To będzie czwarta.
Trzeba tu będzie... Tą trzeba będzie poprawić. Tą trzeba będzie chyba troszkę poprawić.
No.
I tu trzeba będzie zrobić nową i tą poprawić. Czyli wszystkie trzeba będzie usunąć. Dodać jeszcze nową. Więc trochę będzie. I pada deszcz.
Trochę. Znowu? Przecież dopiero co... Jak? Przecież dopiero co wyłączyłem deszcz.
Dobra. Dobra, co ja mam zrobić, bo już nie wiem. O, wiem! Coś, co miałem zrobić już bardzo dawno. Ale o tym zapomniałem.
A co to?
Góra.
A.
Ziemia.
A właśnie w którą stronę? Prosto czy w prawo?
Dobra, to...
Będziesz chciał iść właśnie?
Ja właśnie chcę zrobić to zoo, ale jeśli naprawię te mody. Znaczy, zacznę robić to zoo, a to może w następnym odcinku. No i tam...
Zależy od modów.
No, jeżeli mody się zepsują,
To chyba będzie, to po prostu to zoo będzie takie dupne.
no i będą zwykłe zwierzęta z Minecrafta.
No. Więc mam nadzieję, że Minecraft doda
O kurde, ty, no. Ty mam 1%!
1%?
Dosłownie, no i wywaliło.
Aha, rozładowało.
No.
Jak?
Wywód miał 1%.
Jak? Jakim cudem tak szybko?
Nie wiem.
Będę teraz musiał sam budować wszystko.
Nie, po prostu.
Albo...
No, jednak tak chyba. Dobra, to buduj się.
83% tutaj masz. Może tutaj sobie coś porób na telefonie.
Dobra, tak raz dobra.
Bro, ja będzie sobie chłop grać. A lepiej może rób ten swój świat. Prowincja świata.
Nie, to jest taki nudny. Ja wolę go dalej. Ale wyciszę trochę ten telefon. Mam zagrał grę.
O, odpala się.
Odpala?
Mhm. Powoli się odpala.
Ale dajmy mu się naładować, dajmy mu się naładować. Ja zagram knockout 5%. I mam taki zadymiarzy.
O.
Mogli być lepsi.
Dobra, powiem tyle. To będzie teraz lightowa atrakcja.
O kurde, Bibi mam.
Teraz w tym parku rozrywki będą, że będzie dużo tutaj lightowych atrakcji.
Nie tak, tak, bum. Idziemy bum. I bum. Zabiję. Zabiję bobowitę. Teraz jeszcze jeden wróg nam został. Który się nazywa Rosja. I widzę ją. Uuu. Chodź tu. O tu jest. Pokonana.
Co to było?
Nie, ktoś do mnie zaczął dzwonić.
O nie, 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 nie.
To nie był Filip, to nie był Filip.
Myślisz, że Fafik?
No, teraz to był Patryk. Ja, wygrana!
Dobra, to będzie jeszcze dłuższe. Tak by the way.
No to jest taki zakręt, tak jakby. Jakby to nazwać. Też taki. Będzie się tak kręcić ciągle. W górę, w dół. W górę, w dół. Akurat to nie jest aż taka wysoka atrakcja.
Ziu?
O!
Yeah!
Ej, 4% już ma XD.
No bo jak się nie gra, to się szybciej ładuje. Tu? Dzień. Kurde, nie zamknąłem.
A w sumie na razie wyłączę sobie ten telefon. Jak będzie mieć 15%, to można grać, nie?
No. Ha. Ha, wygrana.
Crow.
Dobrym grajem. Umiem grać. Great.
Chłopiec, że ogarnia grę.
A pierwszy raz nie gra.
A w ogóle ty masz jakąś drugą moc? Bo ja mam drugą moc właśnie na tym wzmocnieniu.
Ja mam... Nie. Nie mam drugiego poziomu. Ziu? Kurde, nie zamknąłem go. Ziu? O, kurde. O, kurde. No i zginąłem. Został nam Bus i Miko. Mają tylko trzeci poziom, a on został dalej.
Gadżet używają? Usłyszałem, że ktoś używa gadżetu. O, słyszałem teleport.
No Miko się teleportował.
No jak tam ten twój Brawl Stars Squid Game?
Zapomniałem o tym. Dajesz Miko! Miko! Peace! Miko, no!
Bo ja już dawno chciałem zrobić właśnie Brawl Stars Squid Game.
No. Ale ciężko jest zrobić marbla.
Że nie masz pomysłu na Marble? Marble?
No, bo nie wiem gdzie dać, a nie jak zrobić je.
5% dopiero.
A która minuta odcinka?
21.
No to już, no to nie ma bardzo co zrobić. Lepiej dalej.
Już nie dasz rady. Więc takim słabym akcentem może chyba trzeba zakończyć ten odcinek, nie?
Teraz?
Ale nie, że po prostu jak będzie już koniec odcinka, to po prostu będzie trochę słabym akcentem.
No.
Niestety.
Zium, zium.
Ha! Co jeszcze możemy zrobić?
Zium? Chyba nie, chyba nie. Uciekam, uciekam, uciekam. Please. Nie, uciekam. No nie żyję. Zostawił na są nas Flanki i Daryl. A u nich Juju i ten, Max.
Więc jak będzie wyglądać podział administracyjny tego Głogowa naszego, nie? W tej grze. W tej grze podział administracyjny naszego Głogowa to wiesz, jaki będzie?
Dobra. Jaki?
Będzie zawierać trochę miast i właśnie będzie to, więc tak, będzie zawierać Ruszowice, papierowo raczej.
Papierowice. To prawie to samo.
Ale mi się wydaje, że chyba ta atrakcja będzie git. Bo i tak to będzie mała atrakcja, ale... A i tak to ma być mocniejsza atrakcja, a nie musi być wysoka. Tak jak ty do dzisiaj mówiłeś.
No i nie, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje.
No ten Superion to już jest za dużo, nie?
No i przegraliśmy. Albo w sumie została nam jeszcze jedna runda. Bo jest na razie 1-1. U nas prawie każdy ma ulta. No please, no Daryl! Może. Ten Daryl jest głupi. Please, jest!
Dragonly. Robię teraz atrakcję Dragonly.
A. A. Dragonny?
Dragonly.
A jak ty literujesz?
D, R, A, G, O, N, L, Y.
Dobra. Dobra.
Ale tam słyszałem, że przegrywasz.
No przegrałem. A mieliśmy debili. Na szczęście nic nie straciłem.
Co? Minus 0?
No minus 0.
A, pewnie a wygrali się na botów.
2-7. Nie.
Co?
Nie, tam ci mieli więcej ode mnie.
Żebym tamci mieli przynajmniej 100. Tak się czasami trafia, że ja mam nie wiem ile. No, na przykład ja mam na graju teraz 27 puch, to moi będą mieli ile? 100 albo 50. Tak się trafia, tak się trafia. I to nie jest fair.
No szkoda, że te tory zasilane nie są, nie zakręcają się. Nie skręcają.
No, o kurde, nie żyję. Mam 45 HP i żyję. Nie, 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 please. O, no i o. Dobra, jest dwóch na jednego. Aha, na hita mnie miała.
A jaki dzień zadymiarz teraz zabił? Pipa?
Rosa.
Roza miała cię na hita?
No. Boże, no nie, nie.
A pewnie przez to, że mieliś mało HP.
Nie, miałem co mnie, ile ja miałem, nie wiem, 5000 chyba. A co mnie i mój Daryl, który jest w mojej drużynie, co mnie, on miał tyle HP, ona go zabija na dwa hity, wiesz dlaczego?
No.
No bo on sobie postanowił być debilem i nie atakować jej.
Nie.
Nie wierzę w tych randomów po prostu.
Właśnie tak się gra właśnie gry z randomami.
Dlatego na początku chcę zabić tą Rosę. Żeby potem było łatwiej, no i nie jest łatwiej. O, Buns. Dobra, ej, we dwóch sobie dobrze radzimy z tą tarą. Nie. Dam. Nie, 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 nie. A tak. Nie. Nie.
My się zakończymy w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie się też właśnie to więc ktoś zostawi łapeczkę, ktoś zostawi subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!